Daszbur. Witam jak zwykle bardzo serdecznie, z tym, że dzisiaj bardziej by pasowało dasz stół. Święta się zbliżają nieuchronnie, już za kilka dni mamy Wielkanoc, ale takie są czasy, że do lasu iść nie możemy, do parku iść nie możemy. Także postarałem się, żeby park i las przyszły do nas. Wystrój, jak widzicie, świąteczny. Jest palma, jest zajączek z chuj paproci, piękny. Są kwiaty świeże, ale są też akcesoria, które będą mi dzisiaj potrzebne do programu, ponieważ dzisiejszy program będzie kulinarny. Tak sama nazwa wskazuje, polujemy, gotujemy i pieczemy. Wielu z nas tak ma, uwielbia to robić, ja już praktycznie od dziecka zacząłem się uczyć, jak wszyscy przy mamie, jakieś tam pierogi, naleśniki i stopniowo, stopniowo coraz, coraz lepiej to szło. Dziś, nie chwaląc się, no praktycznie zrobię wszystko. Pieczenie, nie pieczenie. Jedynie przyznaję się, nie udaje mi się biszkopt. To znaczy biszkopt mi się udaje jako taki, ale tort mi się nie udaje. Zawsze biszkopt mi wychodzi tak jak Bieszczady moje ukochane. Górki, dolinki, ale to jest inna kwestia. Dzisiaj chciałbym pokazać, zaprosić na taki pokaz mój kulinarny, ponieważ nie jest to nic specjalnego, bo praktycznie non-stop coś pichcę, coś gotuję, coś piekę. Ale dzisiaj pokażę, jak zrobić sernik. Taki sernik z chmury, jak ja go nazywam, bo serników są setki rodzajów. To jest taki mój jakby autorski, nieautorski, trochę ulepszyłem, trochę dodałem, ale jest bardzo łatwy i w zasadzie zawsze się udaje. A dlaczego ciasto? Ano dlatego, że Wielkanoc to jest taki czas, że generalnie no, każdy ma coś tam przygotowane, czy już kupuje gotowe jakieś szynki, kiełbasy, czy jeżeli ma dostęp do dziczyzny, no to sobie coś przygotowuje. Trudno pokazywać wędzenie czy peklowanie, każdy to zna, więc postarałem się skupić dzisiaj na cieście, na jednym cieście, na serniku pieczonym na spodzie biszkoptowym. Do tego są potrzebne składniki, które tutaj są widoczne. Wszystko będziemy za chwilę robić, ale najpierw w pierwszej kolejności chciałbym wspomnieć, nawiązać, skąd się wziął tytuł naszego dzisiejszego programu. Ano wziął się z tej książki, którą wydaliśmy w ubiegłym roku. Właśnie książki Polujemy, gotujemy i pieczemy.
Tutaj znowu mamy wielu współautorów, bo aż 22. Jest to książka i o polowaniach, ale nie tylko, bo tu są swoje przepisy, swoje wspomnienia, refleksje zamieścili myśliwi, ale i koła gospodyń miejskich, koła gospodyń wiejskich, bo są takie ludzie w ogóle niezwiązani z łowiectwem. Wśród współautorów jest na przykład pani Stefania Koncewicz, gospodyni kiedyś pułkownika Pawłusiewicza w Bieszczadach, która opowiada o swym dzieciństwie, o czasach głodu, biedy, bo bardzo często w przepisach kulinarnych, szczególnie dotyczących Bieszczad, pojawiają się dwa główne składniki: kapusta i ziemniaki. Ktoś by mógł zapytać w tej chwili, no czemu tak tylko tyle? Stąd, bo była taka po prostu bieda. Stąd to się brało. Kapusta i ziemniaki były dostępne, więc to były podstawowe produkty. I zbierając materiały do tej książki, prosiłem właśnie naszych współautorów o swoje wspomnienia z tych dawnych czasów, jak to kiedyś bywało, jak się kiedyś jadało. I te wspomnienia właśnie tutaj są zawarte. Też muszę się pochwalić, że namówiłem moją wnuczkę, Olę, aby spisała wspomnienia swojej prababci od strony swojego taty. Prababci, która ma już w tej chwili przeszło 90 lat, ale jej wspomnienia też są właśnie przez to bezcenne, bo wspomina te dawne, dawne czasy. Prababcia pochodzi tutaj też z mojego rodzinnego Śląska, tutaj niedaleko. I też właśnie prosiłem o te wspomnienia, o te dawne obyczaje, jak to kiedyś było. W książce tej właśnie też piszę o tym, że my szczególnie na wsi, no bo ja się urodziłem też tutaj na wsi, w Koszęcinie, gdzie jesteśmy w tej chwili. Kiedyś to wszystko tętniło życiem, tu wszyscy mieli kury, tu krowy, świnie, tu wszystko to żyło. W tej chwili nie ma nic. Dochodzi do tego, że dzieci nawet ze wsi tutaj, wiejskie dzieci nie wiedzą, jak wygląda kura i to nie jest żart. Już nie mówiąc o kozie, o jakimś, o baranie, to już o krowach, to już dzieciaki jeżdżą gdzieś do zoo, do jakichś mini zoo, żeby zobaczyć kurę, perliczkę, co u nas było kiedyś zupełną normą. To wszystko tu było, to wszystko żyło. Tu każde tu rowy były, to nie było koszone, bo to wszystko było zjadane właśnie przez kozy. No u nas akurat tutaj baranów było zawsze mniej, ale kozy. Szczególnie każdy z nas tutaj na wsi wspominał z sentymentem świniobicie. Przecież to było niesamowite święto na wsi. Ja do szkoły nie szedłem przez to. Przychodził masaż, było masaży na przykład u nas w Koszęcinie było dwóch, jeden był lepszy, drugi gorszy, to zależy jak to oceniał. I zawsze trzeba było patrzeć, żeby zamówić akurat tego lepszego. Ale to było prawdziwe święto dwa razy w roku. Często wracam do tych wspomnień, bo to było naprawdę wydarzenie. To trzeba było zorganizować, nie to jak teraz. Wszystko jest, ale wtedy czy podstawowe produkty, te przyprawy, to wszystko nasze mamy, babcie musiały zdobywać dosłownie, a już samo świniobicie to było dosłownie święto. Każdy z nas ma inne wrażenia, w różnych rejonach to inaczej wyglądało, ale to było prawdziwe święto, a wesela, a chrzciny, komunie. To się wszystko odbywało w domu, to wszystko żyło. To ludzie Wódkę jakąś tam organizowali, no wszystko się organizowało kiedyś, albo się wynajmowało salę, albo jakieś tam baraki się stawiało, ale te wesela, szczególnie wracam do wesela, wesela miały, to żyło wszystko, to miało duszę. Jak wystarczyło, że tydzień, dwa, tak to było. Ludzie pędzili jakiś tam bimber, jakieś tam nalewki, jakieś nie nalewki, nie robiło się nalewek, ale jakąś wódkę mieszało się. Potem się to próbowało, no różnie z tym było, raz wesoło, raz bardziej smutno, orkiestrę. No to wszystko żyło, wyroby trzeba było zrobić, ciasta się piekło. Ja pamiętam, jak moja córa miała komunię, też tak niczego, bardzo wszystkiego brakowało. I mieliśmy wynajętą kucharkę, która jej wszystko było mało, tylko mało. Świniak był, to jeszcze mało, jeszcze schaby. I w pokoju stał taki długi fortepian. To ten cały, pamiętam jak dziś, ten cały fortepian był zawalony, bo ona bez przerwy robiła makarony. Tam były hałdy całe makaronów. Potem dochodziło do tego, żeśmy po sąsiadach latali ciasta, to no wszystkiego było, chociaż nie było w sklepach, ale ludzie tak się starali, że wszystko było. Więc w tej książce wracamy do tych wspomnień, tak jak mówię, z różnych rejonów, bo tu jest Śląsk, mój, mój rodzinny Śląsk, jest zachodnia Polska, rejony Gorzowa, są moje ukochane Bieszczady, jest wiele, wiele rejonów. No, my tu gadu, gadu, a trzeba się brać za pracę. Tak jak powiedziałem, dzisiaj zaprezentuję, jak zrobić sernik pieczony na biszkoptach. Nie na spodzie jako takim biszkoptem, tylko na zwykłych biszkoptach. To jest bardzo, bardzo proste. Potrzebujemy do tego, przede wszystkim zacznę blaszkę. Blaszkę ja już mam, niektórzy radzą, żeby wyłożyć papierem, ale papier się potem bardzo klei, nasiąka, bo trzeba biszkopty nawilżyć, o czym powiem za chwilę, więc ja sobie robię zwykłą tortownicę margaryną czy masłem, dosyć grubo wysypuję bułką tartą i mam. To jest jakby naczynie do sernika. Potrzebujemy ser, kilogram. Ja używam sera takiego już gotowego, nie chce mi się mielić serów. Kupiłem jakiś taki wynalazek, czyli serek truskawkowy, nigdy go nie miałem, zobaczymy, co z tego będzie. W każdym razie jest potrzebny cały taki sernik. Już o biszkoptach wspominałem. Jest potrzebna szklanka cukru, mam naszykowaną, rodzynki, bakalie, oczywiście to jest już indywidualna sprawa. Ja, jak wiadomo, rodzynki trzeba, bo są suche, trzeba je namoczyć wcześniej, te są już namoczone. Niektórzy robią to w alkoholu, ja tego nie robię, po prostu gorąca woda namaczam i zostaje. Oczywiście nie dajemy mąki, dajemy budyń, bo wiadomo, budyń to jest praktycznie mąka ziemniaczana, tylko zaprawiona barwnikiem, więc jeden budyń Tu mam jeszcze, pierwszy raz kupiłem coś takiego, wynalazek jakiś, skórka cytrynowa i skórka pomarańczowa, ale one są tak drobno siekane, więc zobaczę, pierwszy raz to dodam. Mam tutaj też brzoskwinie, ale tu wykorzystam tylko sok z brzoskwini do namoczenia tych biszkoptów. Nie będę dawał, kiedyś dawałem kawałki brzoskwiń, ale potem przy krojeniu to trochę tak, także nie daję brzoskwiń. Potrzebujemy 4-5 jajek i możemy zrobić, ja zrobię z polewą czekoladową, czyli mam czekoladę gorzką i jeszcze zrobię na koniec, posypię kokosem. Potrzebujemy także jakieś 3/4 kostki masła. Ja masło topię. Tu mam już przygotowane na maszynce, mam tutaj maszynkę, masło już jest stopione i wychłodzone. Także zaczynamy od tego, ja sobie najpierw przygotowuję zawsze biszkopty. Po prostu sobie tak jak to jest, wykładam sobie dno tortownicy biszkoptami, tak ściśle. Potem nawet jak oczywiście, bo to jest, biszkopty są okrągłe, no więc są takie dziury, ale to ja to łamię po prostu kolejne biszkopty. Za chwilę to wszystko poleję sokiem z puszki z brzoskwiń. Każdy można sobie robić jak ktoś uważa. Można sobie zrobić samemu biszkopt, ale mówię, no, z biszkoptem jest trochę zabawy. Na tort mi się raczej nie udaje. Biszkopt jest stosunkowo prostym ciastem, ale trzeba go umieć zrobić, a szczególnie na tort. Tu muszę wspomnieć w międzyczasie, jak będę to układał. W 2017 roku moje koło łowieckie Dąbrowa Koszęcin obchodziło 75. rocznicę powstania. I mieliśmy taką uroczystość w remizie strażackiej w pięknych okolicznościach i oczywiście zabawa, wszystko było przygotowane. Ja tam się też zajmowałem trochę kulinariami, bo to lubię to robić zawsze. Otwieramy puszkę. I wymyśliłem sobie, że zrobimy taki, że zlecę zrobienie takiego tortu, ale takiego tortu z prawdziwego zdarzenia. Nikt z koła oczywiście o tym nie wiedział, nikomu się nie przyznałem. Muszę łyżkę wziąć do soku. I taki tort został u mojej znajomej, która się specjalizuje właśnie w takich wypiekach, chociaż to robiła pierwszy raz. I taki tort został upieczony. Teraz jeszcze o, kilka łyżek soku z puszki, z brzoskwiń, żeby ten biszkopt dobrze namógł, bo wiadomo, że tak samo jak się robi tort, to spód musi być, spody, czy które przekładamy, muszą być nawilżane, czy to alkoholem, czy innymi jakimiś sokami, bo biszkopt sam w sobie jest suchy, do tego jeszcze wchłania płyny, więc byłoby to niedobre. A ja <clears throat> Najczęściej wykorzystuję sok z brzoskwiń właśnie, bo moim zdaniem jest najlepszy do tego, ale może być każdy inny kompot jakiś, czy jakieś inne soki. Dobra, to na razie wystarczy. To jest podstawa, to niech sobie teraz nasiąka fajnie, pokazuję, jak to wygląda. I robimy kolejną rzecz. Tu jeszcze chciałbym wrócić, nim sobie wybiję żółtka i białka, do wspomnień o naszej imprezie. I zamówiłem taki tort. Ten tort powstał i był wielkości, bo tu wykorzystuję blat, który był specjalnie zrobiony do tego tortu. Ten tort był tej wielkości. Zobaczycie go za chwilę na zdjęciach, bo mam te zdjęcia. Wszystko było pięknie zrobione. Tu mamy nawet pewne akcesoria gdzieś jeszcze były. Z cukru był domek zrobiony z cukru. Za sekundę pokażę. Domek, który to jest... Na chwilę zniknąłem, ale wracam. To jest miniaturka naszej siedziby na 6 drogach. Tak wygląda. Zresztą jak oglądaliście programy, to widzicie, jak wyglądała nasza siedziba. Postawię to tutaj. I to jest miniaturka, która stała na tym torcie. Był las, było wszystko. Pięknie to wszystko wyglądało. Wymyśliłem sobie jeszcze, że udekoruję naturalnym, jakby zrobię naturalny las. Pojechałem do lasu, nazbierałem jakiś jagodzin, mchu, wszystko. A ponieważ zabawa trwała w remizie, więc poprosiłem mojego przyjaciela z koła, tylko on był wtajemniczony, bo musieliśmy po tort jechać i ten tort został wniesiony z tyłu do remizy. Wszystko zostało pięknie ułożone, udekorowane mchem i paprociami, <laughs> jak to się śmieje. Tylko powstał problem. Okazało się, że drzwi są za wąskie. Żeby się dostać z bocznymi drzwiami, a nie chcieliśmy iść frontem, tylko żeby zrobić niespodziankę bocznymi drzwiami, i okazało się, że są za wąskie drzwi. I w tym momencie tylko całe szczęście, że ponieważ to było wszystko bardzo ciężkie, ten tort ważył naście kilogramów, więc zdjęliśmy go na bok i chcieliśmy zanieść tylko tą całą tą inscenizację, ten las. I w tym momencie nam to wszystko runęło. Zwaliło się to na bok i ja mówię, gdyby był tort, to byłaby katastrofa, ale jakoś żeśmy to pozbierali i efekt był piękny, tort był smaczny, także warto było. Teraz wracamy. Potrzebuję w tej chwili, ja biorę 4 jajka, wybijam z tym, że białka osobno i żółtka osobno. Żółtka będziemy potem ucierać z cukrem.
Tu dajemy żółtka. Oczywiście zawsze to jest taka techniczna też, że zawsze najpierw się ubija białko, żeby już tam nie trzeba myć łopatek, to żeby było szybciej. I tu jeszcze bardzo ważna, bardzo ważna uwaga, bo potem będziemy ten ser będziemy mieszać z białkiem, żeby już tego nie miksować. Tylko łopatką wymieszać na końcu, co ja pokażę, że to nie może być miksowane, bo po prostu zniszczymy ten efekt takiej puszystości. Ale to się zaraz, jak będziemy w miarę robić, to zaraz ja to pokażę, jak to wszystko wygląda. Białka mam już zmiksowane. Teraz sobie ubiję żółtka z cukrem, czyli szklanka cukru i 4 żółtka. I teraz do tego będę wlewał pomału, powoli, pomału, po naszemu, masło roztopione, żeby mi się to wszystko fajnie wymieszało. Dobra. I teraz do tego wszystkiego ser pójdzie, ale jeszcze wcześniej, to wszyscy piekący wiedzą, że jak się daje rodzynki i żeby nie upadły na dół, na sam spód ciasta, to należy je wymieszać albo z mąką, no albo akurat w tym wypadku z budyniem. Więc ja tylko sobie wsypuję tu do rodzynek budyń. Łychę tu mam. A robię to w takich fajnych warunkach tutaj, w myśliwskiej siedzibie, dlatego że w domu jest trochę mniej miejsca, tu jest więcej przestrzeni. Atmosfera myśliwska, tak jak wspomniałem, jest zajączek, jest wszystko, także o, już są rodzynki wymieszane. To mamy. Teraz chcę zobaczyć jeszcze tą skórkę pomarańczową. Nigdy jej w takiej formie nie używałem. A ta jest akurat cytrynowa. Skórkę pomarańczowo-cytrynową. Zapach ma. Sypię sobie tak gdzieś garść, niedużo. Tu mam jeszcze pomarańczową, ale już nie będę przesadzał, bo jak już mam jedno, to nie będę używał drugiej. To sobie mogę już odstawić. Teraz kolejność to jest obojętna. Ja właduję w tej chwili ser.
Żeby go wymieszać z jajkiem i z tłuszczem. To jest wszystko wygodne, bo kiedyś te sery się mieliło, można mielić, ale mnie się nigdy nie chce. Po prostu biorę ser gotowy. Także tak jak mówię, nigdy nie korzystałem z sera truskawkowego w takiej formie. Można oblizać. Łapska trzeba wytrzeć. I możemy dalej. Teraz sobie to lekko zmiksuję. Wymieszam. Dobra, teraz wsypujemy rodzynki z budyniem. Można tak samo dać dwie łyżki mąki ziemniaczanej, bo tak jak wspomniałem, to jest to samo. Ewentualnie jakieś coś waniliowego, czy w innym smaku, czy śmietankowego i będzie to samo, tą samą rolę spełnia co budyń. Niczym się to nie różni. Teraz to wszystko się wymiesza. Tu mam już wymieszane, czyli wymieszały się moje składniki. Ser. To jest taka konsystencja. I teraz do tego na sam koniec daję białko. I tak powiedziałem, tylko łopatką. Nie miksujemy, bo rozbijemy całe białko i ciasto straci tą swoją puszystość. I dajemy, mieszamy, żeby te wszystkie składniki się z tym białkiem wymieszały. I potem jeszcze wlewamy do formy i praktycznie do piekarnika na, jak wspomniałem, na te 40 minut studzimy, potem jeszcze zrobimy polewę. Także rodzynki, a dowolność jest, znaczy dowolność jest. Tu można stosować owoce, jakie kto sobie życzy, jakieś kawałki. Najlepiej jak się robi brzoskwinie, to w kawałkach pokroić na kostki, to wtedy sam sernik się lepiej kroi, bo tak to się, jak jest bardzo puszysty, delikatny, to się rozwala. Jeżeli jest brzoskwinia w dużym kawałku, to trudno to ukroić. No. Ja już w zasadzie mam. Wszystko jest wymieszane. Ładnie pachnie. Kolor jest taki sobie, ale to się zmieni. O, jest taka konsystencja dosyć ciekła, ale przez to potem jest sernik bardzo puszysty. Teraz to wlewam do formy. Biszkopty już nasiąknęły i wszystko idzie do formy.
I do piekarnika pójdzie. Akurat się tu mieści. Ta foremka to jest taka moja ulubiona. Mam większą, ale ta większa jakaś taka niezgrabna, a ta jest czasami... O. I tyle. I to jest wszystko. Potem jeszcze, tak jak wspomniałem, już zrobimy polewę. I to jest cała praca przy serniku. To teraz do piekarnika na 40 minut. O, wracamy do ciasta, do sernika. Jak widać, udał się, upiekł się, chociaż trochę mi popękał, ale to nie ma znaczenia. Była woda. W każdym razie troszeczkę pękł, bo za długo go trzymałem w piekarniku, ale wszystko jest ok. Wygląda nieźle. Teraz chciałbym tylko zrobić polewę czekoladową. Tu już mi się grzeje czekolada, czyli tak, zwykła tabliczka, trochę mleka, masła rozpuścić i poleję to tą polewą. Do tego trochę kokosu. Jeszcze ciut, ciut, żeby się rozgrzało. Żeby ta czekolada była trochę cieplejsza. I możemy się pobawić w malowanie czekoladą. Zwykłą łyżką. Ciach, ciach, bez żadnych problemów. Inwencja, pomysłowość <clears throat> dowolna. Boki też można trochę. Nie, to można i pędzelkiem, ale to już tam raz, raz i gotowe. Zawsze sernik musi trochę, wiadomo, że sernik musi wystygnąć, ale ten właśnie jest wyjątkowo puszysty, bo serniki niektóre mają to do siebie, że są potem, jak pieczone, świeże, są fajne, ale jak już się zrobi, znaczy pozrobi, jak się trochę postoi, to robi się taki twardy, bardzo zbity. A ten ma do siebie to, że <clears throat> cały czas zostaje bardzo puszysty. I teraz kokos posypiemy. To poprzesuwam. Dzisiaj składam wszystkim życzenia zdrowych, wesołych, pogodnych świąt, żeby w końcu ta pandemia od nas odeszła, żebyśmy wrócili do normalnego życia, żebyśmy mogli pójść do lasu, pojechać na spacer, pójść na spacer i spotkać się już w spokojniejszych czasach. Także bardzo serdecznie dziękuję za odwiedziny, za wspólne oglądanie naszych programów. Zapraszam na następne i życzę wszystkiego dobrego, zdrowych jeszcze raz, zdrowych, wesołych świąt. Daszbur, do zobaczenia w kolejnych programach.